Jak będzie namiot, to ja ci przyniosę mityka.
Czekaj, nagrywam. Nagrywam w razie czego.
Ja też.
Siema, cześć, witajcie, jestem Szymxhd.
Więc ty się przywitaj. I nagrywamy to też w końcu się Niemiec wita, chociaż też nagrywam na moim kanale, a nie, że zawsze i u mnie, i, nie, i u niego jest, a on się wita.
Eee... Znaczy wiesz, w rzeczywistości to ja dopiero e, mam mikrofon, więc no.
No, a zawsze ja się i tak wita. O to mi chodzi.
Aha. Widzowie, dobijam.
Bo zawsze na naszych odcinkach, to Maniu, jeżeli tu będzie namiot, to pójdę po, po twój mityk, a jak nie, to niestety nie.
Dobra, nieważne, w każdym razie. Eee, no. O, czekaj.
Jak zawsze, dwie, jedna osoba na tarczę, dwie na mityk, bo robimy Skybase'a.
Dziękuję za miętówkę, ale po co?
Pamiętasz, Maniu, a Niemiec nie mówiliśmy ci, ale wiesz, że ja z, nie, ja z Szymxem, ja z Maniem wygraliśmy na Skybase?
Kurczę, spotkałem dwóch elfów, którzy dali mi kłada.
Chciałem tylko się pochwalić. A ty miałeś iść na tu, gdzie ja? Ty, mia, ty miałeś iść tu, gdzie ja.
No, idę, ale nie doleciałem.
Dlatego później się daje, lo, dlatego... A, a już jesteś.
No, to ta... O kurde, przeleciałem.
Ja, ja tutaj idę, bo, bo, bo nie chce mi się wracać.
To przeleciałem.
Mi się nie chce wracać, to idę tędy. To może być namiot. Dlatego nie chc-, a nie chce mi się wracać, wracać tam, dlatego idę tutaj szukać, czy jest namiot.
Widzowie. Dobra. No.
A jak nie ma namiot. O, jest namiot, dobra, to niosę też.
Ale widzowie, macie kos... Y odwalacie niesamowitą prędkość, bo w ciągu kilku dni yy, wbiliście pięć subskrypcji, więc no.
A u mnie w ciągu miesiąca niecałego wbili dziesięć subskrypcji, a w ciągu tygodnia wbili, wbili, no też są dobrzy. U mnie, ale u mnie lepsze są wyświetlenia. U mnie lepsze, u mnie też dużo osób nie subskrybuje kanału, chociaż ogląda, bo wyświetlenia są dużo lepsze niż...
U mnie ponad połowa... U mnie ponad połowa widzów nie subskrybuje, więc no.
Ja dokładnie nie sprawdzałam, tylko powiem, że większość osób, które mają subskrypcję, nie dzwoneczkują. Tyle tylko sprawdzałem w statystykach.
Widzowie, macie się poprawić.
Ej, czekaj, tam zostaw mi. Zostaw to, to mi, bo ja dla Mańka dodaję, a ja, a ja spadłem. Czekaj, idę kiblem.
Mam miętówkę.
I zostaw ten mityk dla Mańka, bo ja mam namiot.
Znaczy zjad... zjad... Ja mam własny mityk, więc no.
Czekaj, bo ja nam, mam namiot. Zostaw ten mityk dla Mańka.
Ale ja mam własny mityk, powiedziałem już.
A tu jest drugi, po prostu go zostaw.
No ale bez sensu by miał wymyślić dwa mityki.
Ale ja ci dam mityk, rozumiesz?
Ale ja nie mogę wziąć dwóch.
Bo mam dla ciebie mityk.
Chłop to jest odklejony, ty.
Co jest?
Uj.
Co się stało?
Powali...
Nie, nie, nic.
Powaliłem przypadkiem wartownika siódemki.
No to safe otwieramy.
Ja go przejechałem, a nawet tego nie widziałem.
Mm. A.
Przy okazji wylądowałem w morzu.
Wylądowałem w morzu.
A ja, dobra, idziemy.
Więc no.
Ile masz maców?
Ja?
Nie, Maniu.
No już mamy, ja już mam fula.
No to teraz zbieraj dla nas, wiesz o co chodzi, że będą na ziemi i przy okazji my je zbierzemy.
No.
Więc będzie mniej czasu. Czasochłonne, szczególnie, że strefa jest daleko, to będzie dobrze nawet zacząć nawet...
A ja do Mania lecę już.
Czekaj, bo do mnie strzelają generalnie.
Będzie lepiej na górze zacząć, bo będzie mniej maców tam tracimy.
Bo ja mam tu typów.
Więc ja bym poszedł... Dobra, idę do ciebie generalnie, więc wiesz.
Ej, w ogóle wy też... Wy też słyszycie y, te nagrania naukowca o y, aktywności sejsmicznej?
Tak, bo on nawet jak się zrobiło to zadanie, to nadal są. To mnie irytuje.
Zajebiście, ja już ginę.
A ja już do ciebie idę.
Może ucieknę.
Niedaleko.
Dobra, uciekam, uciekam.
Fajnie. Dzięki.
A, super.
Dzięki, dzięki na mnie.
Nie przez ciebie, a akurat przez siebie, bo mogę się uciec tak jak Maniu. Ale okej.
No bo...
No i tak mam trzy H P i prawie i już ginę. Chyba, że...
Właśnie nie, bo ja... Bo ja jedynie trzymałem się planu.
Zbierzcie moją kartę. Aha.
No i chuj.
To wszystko przez mojego brata.
No może. A oni nie wiedzą, że ja tu też jestem. Ale mam laga. Skraszował mi.
Dobra. No to koniec.
Ale dobra, bo ja...
Pa!
Aha.
A oni nawet mnie nie widzieli. Co jest?
Bajojajo.
Ale ty głupi. O kurde, dobra, widzieli. Zostawić mnie! Maców nie mam, dobra. Tyle wystarczyło. Dobra, mają dystans. Co? Jak spadłem? Kto mnie zabił?
Ja pierdzielę.
W locie mnie zabił?
Nie, nie zabił cię w locie, to po prostu spadłeś.
A nie, przecież, a ja mitykiem spadłem. Z mitykiem.
No ale ty się odbiłeś od tego. Od budynku.
Serio?
Tak, ty się odbiłeś od budynku.
Żartujesz, ja nie widziałem.
No serio, odbiłeś się chłopie od budynku. Dobra, w gotowości.
Serio?
No.
Serio? Żartujesz, jak sobie ze mnie robisz?
No serio, odbiłeś się od budynku i, i spadłeś.
Ja ta gra, jaka ta gra jest ebana?
<laughs> No właśnie nie. Znaczy ty jesteś pojebany.
Właśnie... A ja napra- naprawdę nie wiedziałem, że spadnę. Ja nie wiedziałem, co się dzieje, szczególnie, że ja tam dałem... A wiesz dlaczego szczególnie?
No.
Bo ja tam dałem, bo ja, bo ja potem już dałem tam, tam właśnie podłogę. I, I ta podłoga mi zadziałała, jak ja już zginąłem teoretycznie. Dlatego nie wiedziałem, co jest grane.
<laughs> Ja pierdolę.
Bo jak ginąłem, to dawałem podłogę. I nie wiem dlatego... Znaczy dawałem daszek i ten daszek mi zadziałał jako podłoga, więc nie wiem, o co chodzi. Kompletnie. Wiesz?
No.
Bo, bo ja właśnie tak myślałem, nie byłem pewien, ale chciałem dać daszek tam na wszelki wypadek. A, po, a on mi zadziałał jako podłoga i to jeszcze na górze, więc nie wiem, o co, co jest grane, ale okej.
Zasadniczo nie wiem, co jest grane i tyle mogę powiedzieć. Dobra, powtórka z rozrywki. Tym razem, tym razem może jedna osoba leci, tym razem może dwie osoby lecą na tartak, czyli Szymix i...
Tak. No to ja lecę po mityki.
Ja lecę po mityki.
Albo nie wy lecicie we dwójkę, bo ja mam jeden w plecaku, to wy nawet nie musicie mi dać, bo ja mam
Ja jestem jedynym tym.
Ja, ja mam, ja mam trzy w namiocie, więc no.
jeden w namiocie, dobra. No ja mam jeden w namiocie, więc wy lećcie po mityki, bardziej się opłaca.
Aha, no dobra.
Dobra, nagra znowu odcinek. Drugi raz.
Ja ciągle nagrywam ten sam.
Nie, bo ja mam piętnaście minut na razie. Ale luźko, jestem Leison Games i witam was gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. Ze mną dzisiaj jest Mani dwa K dwadzieścia i Szymxhd jeden. Ale Maniu, ty lecisz na mityki!
No elo.
Ty lecisz tam!
No to lecę tam!
Ja... A, bo myślałem, że nie dolecisz, dobra. A ja lecę
Nie no, lecę.
To ja lecę już.
dzisiaj wyjątkowo na tartak.
O kurde, to leci typo.
Szymix, ty też tam!
No ja już jestem, chłopie.
Tu typo leci, panowie.
Nie, ty jesteś na tartaku, chłopie. Ty nie dolecisz.
No. No ale gdzie miałem lecieć?
No ty miałeś lecieć na mityki z nim.
Aha.
Bo ja mam jeden w plecaku, ale dla siebie. Ty miałeś lecieć na mityki.
Znaczy wiesz, ja mam trzy, ja mam trzy w namiocie, więc no jak, jak znajdziesz jakieś...
A ja mam jeden na namiocie, dobra. A ja mam bota, który się nie rusza na sobie na dachu, bo wylądowałem. Ja go zabiję, będzie darmowy krak. Dobra, rusza się nagle. Ruszył się nagle.
Powaliłem jednego gościa. I widzę tu kolejnego.
No ja go walę, tylko ja nie mam... Tylko on uciekł nagle przy dwudziestu H P. Ale okej. On ucieka, boi się nagle mnie.
Drugi gość.
Ja się boję, że tu jest jakiś typ jeszcze jeden i to jest typ pułapka na mnie.
Znaczy no, to na pewno jesteś tym, tym.
No tak, ale chodzi o to, że koło... Dobra, zabij! Ej, on ma dwie... On podniósł coś. Dobra, leży. Zabiję. A tu jest ten jego kolega. Dobra, ale uciekam od niego i mam broń.
A ja go powaliłem.
Mam skrzynkę w sensie. Mam skrzynkę, ale laguję!
Kurde, tu trzeba trzech typa, ja pierdolę, jestem tuchedem.
Nie zdążyłem wziąć broni. Ja broni nie zdążyłem wziąć, bo już mi zflaszował.
A jestem totalnym tuchedem, dobra.
Ten banan... On go leczą. On go tu leczy. Ej, on tu leczy, gdzie ja? On leczy bana... bananek leczy go. A ja ucieknę, niech go leczy sobie.
Ile tu typów w ogóle?
Po mnie idź. No a ja jestem koło ciebie, ulecz mnie, bo ten, ten drugi też leczy go.
Aha, bo ty leżysz.
Ej, tamten drugi go uleczył, tamten drugi go uleczył. Pomóż!
Chłopie, jak miałem ci pomóc?
Aha! Aha!
Leon, świetnie, że zwaliłeś.
Super!
No nie, to właśnie ty, kurde! Ja nie was nie rozumiem.
Jakieś miałem dookoła siebie pięciu typów.
A ja też miałem koło siebie pięciu typów, więc co mnie obwiniasz?
No to po co żeś tam leciał?
A poza tym, żeś ty tam leciał. Ja bym sam to by...
No najpierw mówisz, żebym leciał na tartak, a potem mówisz, że bym po mityki.
Dobra.
Nie powiedziałem, że ja lecę na tartak, a ty bo mityki.
No nie. Powiedziałeś
No właśnie chyba tak.
Powiedziałeś inaczej.
Dobrze, to ja mam klip wideo. Ja sobie zobaczę. Ja sobie zobaczę. Proszę bardzo. Tylko nie wiem, czy mnie z gierki nie wywali.
No. Ale czemu?
Eee, czekaj. No nie wiem, czekaj. Eee, Fortnite. piętnastominutowy film.
Hop, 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 hop. To jest ta runda, nie, to nie jest ta runda. To jest ta runda, gdzie uciekałem przed wami. O, i teraz czekaj.
O, i teraz czekaj.
I to powinien być ten moment.
To powinien być ten moment.
Czekaj.
Czekaj.
Cicho bądźcie.
Cicho bądźcie.
O, tak!
O, tak!
Leon powiedział!
Leon powiedział.
Leon powiedział, że my we dwójkę lecimy na mityki.
Leon powiedział, że my we dwójkę lecimy na mityki.
No.
Tak Leon powiedział.
Tak Leon powiedział.
To nie my ciągle pieprze, jeszcze mnie oskarża.
Mam to, mam to nagrane.
Ej, to tylko moją kartę bierz i...
Mam to nagrane.
Niemożliwe, jak to, to masz to nagrane?
No tak, ja też...
Mam to nagrane. Mam na klipie wideo, gościu.
No ale jak?
Ja też mam nagrane, ja też mam nagrane, ja też mam nagrane, bo ja nagrywam odcinek.
Mam, mam na klipie wideo, mam to nagrane, gościu.
To, to, to puść Leon.
Dwóch na... Dobra, idź po naszą kartę, weź mi... Mityk na dole, na dole jest mityk.
Gdzie?
Ej, to albo na drzewie, na drzewie też jest drugi, tam na skarpie, na skarpie po prawej, na skarpie tamtej koło pajęczyny jest drugi.
Gdzie? A dobra. Chuj.
Dobrze. A ja go zawsze idę inaczej.
No ja nie zdążę, nie zdążę po wasze karty.
Nie widzę. Po moją zdążę, bo jestem na tartagu.
Nie ma szans.
No ja też tam jestem, chłopie.
No gościu, ale zanim ja do tych tych gównianych tych...
Odpuść, bo ty nie umiesz grać, odpuść. Idź tutaj, odbij się od tego i będziesz tu.
Leon, on gra lepiej od ciebie.
A na pewno, a ja gram lepiej od ciebie na pewno.
No nie.
No właśnie chyba tak.
No właśnie tak. Zaraz zobaczymy.
No to Leon ciągle pierwszy ginie.
No bo ja mam najtrudniejsze zadanie.
No ale to nie znaczy, że jest najgorszy. No właśnie, bez kitu. Kurwa!
Ta, no to zobaczymy, to, kto pierwszy zginie.
Ale to nie znaczy od tego, bo jak ja mam najtrudniejsze zadanie, to najłatwiejsze, czyli po prostu sobie grać jak, jak Bambik i nigdy nie ginąć, to w sumie to chyba jasne, że ty...
No to... No to ciągle failu, failujesz y, to zadanie.
No właśnie chyba nie. A dobra, ja się nie lubię kłócić, po prostu gram lepiej i gram lepiej. To jest tylko fun, to jest tylko zabawa, ty z tego robisz igły widły.
E, no nie ja. Przecież to ty zacząłeś.
No właśnie chyba ty. Dobra, uciekaj, uciekaj, bo cię zabije, jeżeli pójdziesz po niego kartę, potem pójdziesz.
Mm.
Bo ty, oni cię zabiją, oni do ciebie strzelają. Mania.
Co ty kurwa nie powiesz? Że oni kurwa do mnie strzelają.
Dobra. Idź do, do dziecka do orzechów. Albo nasze, nie, naszą ranę będzie dużo osób. Tutaj. A dobra.
No idę cię odrodzić.
Szkoda, że Szymona nie dałeś rady, ale trudno.
Tutaj ci idę.
No byłem kilka metrów.
No.
No ciekawe jak miałem ci odradzić, że już typy na mnie napierdalały.
Ty, ej, możemy go odrodzić, mam, mamy szansę do niego pójść. Bo pięćdziesiąt dwie sekundy.
No jak będą tamte typy, to będzie chujowo.
No wiem, ale jeżeli... Możemy mu udowodnić, że przez niego przegramy w sumie, nawet jeżeli będą tam typy, więc udowodnimy mu w sumie, więc możemy iść.
Jak coś to masz no.
Udowodnimy mu.
Jeśli nie będę nadal żył, to mamy.
I chodźmy tam, my mu udowodnimy, nie, ma, my mu udowodnimy, to jest dobry pomysł. Udowodnimy mu, że my mamy rację, jeżeli zdążymy.
Chodź tu, chodź tu, masz. Waltę splaszę. Waltę splaszę.
Okej, ale my, my nie zdążymy po Szymona przez ciebie.
No i chuj, że po niego nie zdążymy.
Dobra.
To już nie ma szans, żeby szło.
No może i nie. Sorry, Szymon, nie opuszczaj tylko gry. To dla ciebie wygramy. Koronkę i tak zdobędziesz chyba. Nie wiem.
No jeżeli wygramy, a nie opuści.
No tak, jeżeli wygramy, on też zdobędzie koronkę, więc zdobywamy dla niego koronkę.
No to bardzo mała szansa.
No jak będziesz cały czas, kurde, nam przeszkadzał, to naprawdę jest mała szansa.
A, jeszcze moja wina.
No bo ty cały czas tylko gadasz i gadasz.
Znaczy,
No właśnie,
Na wszystkich, a, ty,
dla mnie to
to ty, to wy
a nie ty. Na
chyba się bardziej wymądrze
mnie zagadujecie.
wszystkich, a nie... Na wszystkich...
niż gada.
Na... <laughs> My cię zagadujemy, nie no, śmieszny jesteś. Naprawdę.
Nie, dla mnie to jest wymądrzenie się, ale okej.
No bez kitu.
Mówi to Leon, który ciągle wymawia, y, y, mówi wymówkę, że nie miał dobrej pompki.
Ale nie, po prostu ja mam najtrudniejsze zadanie. A i Szymon, chcesz, żeby grać we dwójkę z Maxiem, to możemy do ciebie, to ja mogę jutro, jeżeli się będę dobrze czuł po szczepieniu, do ciebie przyjść i ci zainstalować to, jak nie umiesz.
Kolejna wymówka.
W sensie, żebyśmy gra, żebyście grali z, Manie, z Maxiem we dwójkę, na jednym ekranie.
Nie, on mnie przeprasza.
Mogę ci to załatwić, jak chcesz.
A gdzie ty jesteś? A, ty jesteś na tej górce dzisiaj.
Ale nie, ja poszedłem tam, bo tam zawsze są skrzynki dwie.
O, spoko, i tak mam lucik już. A tu jest jeszcze ten most.
Ale właśnie teraz sobie zlutowałem. Ale sobie tam zlutowałem, dlatego.
Który jest, który jest totalnie... Powód?
Ja też mam już mityki Spidermana, bo ja tam poszedłem. A i Maniu, ty... Szymxhd, ty kogo obserwujesz?
Parusa.
A to są chłopy. Są chłopy koło mnie, kładem.
A! O fuck!
I się wracam, bo jeszcze mnie nie widzieli, bo ja byłem za górką, ale wolę się wrócić.
Aha. Leon.
Siema.
Kurwa.
Nie przeklinaj. No, dobra. A czemu ty, Kacper, nie, nie grasz swojego?
To ale mi się nie chce.
I dlatego... Posprzątaj, bo to zajmie na pewno...
Co to? To, to.
No bo...
A, pa, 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 pa.
Jak...
A ty jesteś złym Spidermanem?
Aj, pa, pa.
Tak, jestem złym Spidermanem.
A czemu nie dobrym?
No bo teraz ubrałem ten styl.
Leon jego tłumaczenia.
No ale... Dobra. Po prostu jak... Ej, czy Kacper! Kacper, idź do siebie. Poprosiłem ci prosto. Kacper, idź do siebie. A nie wiem, jedz.
Właśnie.
Dziękuję, mamo. Bardzo dziękuję.
O, jeszcze typo, typo.
A czekaj, bo ja miałem ze dwóch.
Typo, chłopie.
No i widzę, słyszę, znaczy...
Chłopie, typy. Przylecą Spidermanem.
Właśnie widzę.
Tato, skoro się tak wymądrzasz, Leo, to teraz sam sobie gdzieś poleć.
No okej.
Właśnie ty się wymączasz.
No ale to Leo ciągle za mną leci i po tym mnie, pro- y, mnie każde się leczyć.
Został.
No bo jak, jak miałem najtrudniejsze zadanie, to
To przez niego zginę. Jakie najtrudniejsze zadanie, jeśli ty nie miałeś żadnego zadania?
No właśnie miał.
zabić osobę, które nie... Zabić, a zdobądź, zdobyć broń, kiedy, kiedy, ko, kiedy akurat tam, gdzie ja po, po mnie wylądował typ, który pierwszy mnie zaczął atakować kilofem. Faktycznie wciul łatwe zadanie.
No to dla... Nie masz żadnego zadania, bo sam chciałeś robić y, Skybase'a.
No ja, sa- ja ostatnio z Maniem wygrałem. I to głównie chyba ja coś robiłem, bo ja poszedłem po mityki.
Bo... A ze mną wygrałeś tylko dlatego, że spamiłeś.
No i... <laughs> Ty też tak naprawdę ciągle wygrasz, bo spamisz.
A poza tym ja spamię na pewno rzadziej od ciebie.
No bez kitu.
No nie.
Ciekawe co chce kto cały czas tylko trzyma Tomigana jak ma wieku.
Spow, nie, Niemiec i L K M. Niemiec jeszcze może nie wiedzieć, ej, tu jest typ.
Pod...
Love.
Łódkę widzę. Widzisz, ma...
Nie, pewnie jeszcze nie wie co to jest L K M.
I ty się tak nie zbudujesz. dziewięćdziesiąt nie zrobisz. Ja dziewięćdziesiąt zrobiłem, a ja nie mam maców, to już więcej nie zrobię. Muszę macy pofarmić.
Typo! Chodź tu, na, do dziadka do orzechów.
Już idę. Okej, idę.
Dostał, leży.
Jestem.
trzy jeden.
Słyszę. Jestem.
Dostał.
Dostał. Spiderman leży. Dostał. Ja dostałem.
Dostał sto osiemdziesiąt trzy.
Dobra. Idę na niego.
On ucieka, jaki frajer. O chuj.
No wciąż nie żyje. Ja mam, ja mam mało H P dobra.
Nie żyje. Nie żyje.
On miał tak dużo H P?
No jak widać to miał.
A i kto umarł Niemiec ostatni? I kto ostatni umarł?
Kto ostatni umarł Niemiec? Ale nie no, ja się nie chcę kłócić z nikim, tak szczerze.
I gdzie jest Niemiec?
A nie gadaj, że Niemiec opuścił.
No nie, on jest. On jest lobby normalnie.
A. Myślałem, że się na nas obraził.
Halo, Niemiec. Halo. Halo.
To nie musi mikro spieprzyło.
Niemiec.
Kucnij Niemiec, zatańcz emotkę, jeżeli mówisz.
No bez kitu. Kucnij. Jeżeli nas słyszysz.
Zmień skina, jeżeli masz nas w dupie.
A on nas zablokował, bo on mówi. On nas zablokował.
W jakim sensie?
Co?
A dobra, jest git.
Nie, po prostu miałem wyciszony mikrofon.
Cześć?
A, w pewnym momencie po prostu gadałeś, a nie słyszeliśmy.
Przy okazji, Leon, mam jeszcze jeden argument.
No.
Jeśli chcesz go usłyszeć, to proszę bardzo. Otóż zabiera, to ty mi ciągle zabierasz e, lepsze bronie.
Nie.
No ale to czasami, to czasami nie, nie zależy od rzadkości broni.
A ja nie raz?
Znaczy wiesz, jeśli, jeśli Leon mi zabiera legendarnego M K siedem, to co innego, nie?
No ale em, poza tym ja raz ci to zabrałem i ty to ciągle wypominasz, jak ci ktoś raz coś ci zabrał.
No nie raz. To nie był raz.
A ile niby?
No, gdzieś tak z pięć co najmniej.
Ale ja ci mówiłem tak, ty weź sobie na przykład, ty weź sobie mitycz, ty weź sobie